Jeśli zastanawiałeś się, jak ożywić wnętrze swojego mieszkania, a nie masz pomysłu, jak to zrobić, to dobrze trafiłeś, bo mam dla Ciebie pewną propozycję. Po pierwsze, wybierz swoje ulubione zdjęcia i stwórz z nich galerię we własnym domu. Wejdź na stronę fotojoker.pl i wybierz zakładkę CEWE FOTOOBRAZ. Znajdziesz tam kilka propozycji, na przykład obraz na płótnie, szkle akrylowym, płycie aluminiowej czy piance PCV. O nich opowiem trochę bliżej za chwilę, bo w ofercie znajdziemy jeszcze kilka rodzajów powierzchni, dla których dopasujemy odpowiedni format. Można tworzyć również obrazy wieloczęściowe, w tym tryptyki czy heksasy, a dodatkowo wybrać ozdobną ramę. Pierwszym przykładem jest fotoobraz na płycie z twardej pianki. Jest to druk bezpośredni, a dla uzyskania wiernego odwzorowania barw wykorzystywany jest system druku siedmiokolorowego. Grubość płyty to 5 mm, którą można zamontować bezpośrednio do ściany, tworząc jednolitą całość lub użyć dodatkowych systemów mocujących. To dobra propozycja do każdego domu. A jeśli poszukujesz czegoś, co sprawi, że Twoje zdjęcie uzyska wspaniałą głębię, blask i efekt trójwymiarowy, to fotoobraz na szkle akrylowym jest dla Ciebie. Materiał o grubości 4 mm, odporny na działanie promieni słonecznych i wilgoci, pomoże ozdobić nie tylko salon, kuchnię czy łazienkę, ale także balkony i tarasy. Stworzenie galerii sztuki za pomocą fotoobrazu na płótnie jeszcze nigdy nie było tak proste. Fotoobraz drukowany jest na prawdziwym płótnie za pomocą 12 kolorów. Dzięki nim uzyskujemy wrażenie, że oglądamy wybitne dzieła w najlepszych galeriach. Materiał naciągany jest na mocną drewnianą ramę, dlatego przy projektowaniu pamiętaj, aby uwzględnić po 3 cm na brzegach, by móc wykonać zakładkę na obramowaniu. Moją ostatnią propozycją jest fotoobraz na płycie aluminiowej. To twarda, a zarazem lekka płyta, która jest bardzo odporna na uszkodzenia mechaniczne i promienie słoneczne. Delikatnie matowy druk cechuje się wysokim kontrastem i kolorem. Pięknie wykończone brzegi oraz grubość 3 mm zagwarantuje nowoczesną dekorację ścian nie tylko domu, lecz także Twojego biura na długie lata.